Nikogo z nas tu obecnych nie jest zaskoczeniem, że chociaż Słowo Boże wpisane w dzisiejszą liturgię jest związane ze zwyczajnym biegiem liturgii, z 10. tygodniem zwykłym i wtorkiem tego tygodnia. Jednocześnie ono tak bardzo precyzyjnie odwołuje się do tego wszystkiego, co chcemy realizować przez nasze życie, przez naszą wiarę, przez naszą posługę. Troskę o życie, wiarę młodych ludzi. Najpierw te słowa świętego Pawła o tym, że ma być tak. I wszystko ma być bardzo jasne i precyzyjne i konkretne. Po prostu ma być Boże. I to jest chyba ten fundament, od którego zawsze warto zacząć, jeżeli chodzi po prostu o nas. Że my chcemy być na tak. My chcemy być oddani, zawierzający Panu Bogu to wszystko, w co jesteśmy włączeni, co przeżywamy i z kim przeżywamy, dla kogo przeżywamy i w jakich warunkach przeżywamy. Dobrze wiemy, że te wszystkie elementy niosą w sobie bardzo różne refleksje, które przede wszystkim się potem skupiają w nas. Wywołują pewne odczucia, pewne refleksje. A ostatecznie chodzi o to, abyśmy oddali się i zawierzyli Bogu, wierząc, że to jest Jego czas, że to jest Jego dzieło, że to wszystko, co się ma zrealizować, się dokona Jego mocą. I kiedy idziemy dalej, to oczywiście słuchaliśmy, włączaliśmy się w refren psalmu Okaż swym sługom pogodne oblicze. Dlaczego do tego nawiązuję? Mamy tu przed ołtarzem kwiaty, które z wczoraj mi zostały, że Starlicja szybko nie więdnie, to przywiozłem. Ojciec Tomasz postawił. 31 lat temu byłem na praktykach jako alumn po czwartym, przed piątym rokiem seminarium w takiej parafii, która jest u początku Konstancina w ramach archidiecezji warszawskiej, Klarysew się nazywa. Wtedy o tyle Klarysew może był niektórym znany, bo tam w latach 70. znany bardzo dobrze w tym ośrodku wtedy i na tym terenie Edward Gierek. Jak został pierwszym sekretarzem, to tam sobie willę zrobił. Obok był dom dziecka, który jego żona kazała zamknąć, bo dzieci przeszkadzały, ale to już pewne tło. Miałem być zupełnie gdzie indziej na tych praktykach, na wielkiej parafii w Warszawie, wiodącej. Na skutek różnych tam przetasowań ostatecznie znalazłem się tam. I proboszczem był ksiądz Andrzej Fijałkowski.
Sterlicje pojawiły się wtedy, kiedy żeśmy szykowali już potem jako diakon na kolejnych praktykach grób pański całą dekorację na Triduum. I od tamtego czasu te sterlicje mi się kojarzą z Klarycelem i z księdzem Andrzejem, a on przede wszystkim mi się kojarzy z tak oddanym kapłanem i pełnym radości tego pogodnego oblicza. Takiej otwartości, bo tu nie chodzi o to, żeby był uśmiechnięty. To był człowiek takiego pokoju i takiej radości dla człowieka drugiego, że to po prostu onieśmielało. A na pewno dla mnie, młodego alumna idącego do święceń, potem już diakona, było niesamowicie mobilizujące. Ale to jest jakby jeden tylko z motywów, który oczywiście prowadzi do tego, co jest fundamentalne i o czym mówi dzisiaj Chrystus, o tym, kiedy wspomina, że mamy być solą ziemi, światłem świata. Prawie 2 tygodnie temu, kiedy udzielałem święceń prezbiteratu w Radomiu, odwołałem się do tego słowa Ewangelii, szykując się. Właściwie po raz pierwszy z taką mocą dotarła do mnie refleksja związana z tą solą. Kiedy gdzieś wyczytałem, że każda ofiara, która była składana w świątyni jerozolimskiej, musiała być posolona. I ta sól była znakiem przymierza Boga, była znakiem wierności Boga, była swoistym potwierdzeniem, że to, co człowiek przeżywa, to, co przynosi do Boga, prowadzi i dotyka Boga. Czyż to nie jest ta podstawowa nasza refleksja nad tym, wobec czego stajemy? Jako duszpasterze, jako osoby konsekrowane, jako niosące sakrament kapłaństwa. W bardzo szerokiej perspektywie mamy być tymi, którzy będą tą rzeczywiście solą, będą tym znakiem, będą potwierdzeniem, będą narzędziem sprawiającym, że to, co ludzkie w życiu tych, których Bóg nam zawierza, rzeczywiście dotknie Boga. Doprowadzimy ich do Boga. Odkryją tę wierność Boga. I to jest, wydaje się, powtarzam znowu, oczywiste, ale ważne, żebyśmy to rzeczywiście nieśli z całą szczerością, z całą jasnością. Bo też dobrze wiemy, że właśnie gdzieś jesteśmy wpisani też pewne nasze doświadczenia, pewne refleksje, które są związane z tym, co już żeśmy przeszli, z tym, co inni przeszli, z tym, co my sobie wyobrażamy. Ale idąc tą drogą naszego zawierzenia, idąc tą drogą naszej wierności dla tego, co Bóg chce przez nas, w tym, co nam ofiarowuje, zrealizować, żebyśmy byli tą solą, tym znakiem Bożego przymierza, Bożej obecności, Bożego działania. To jest ciągle wielkie zaproszenie do naszej wierności, do naszej szczerości, do naszego oddania.
I wtedy, kiedy dochodzimy do tego obrazu światło świata, wiemy, że to się nie może dokonać inaczej, jak tylko przez naszą osobistą troskę o świętość. Światłość wtedy, kiedy dotyka człowieka, wydaje się taka oczywista i naturalna. I zobaczcie, moi drodzy, kiedy przywołujemy młodych, o których staramy się dzisiaj tutaj szczególnie pamiętać, wydobyć ich. Mamy w pamięci tych, z którymi żeśmy przeszli, przechodzimy, których gdzieś nosimy w naszych sercach, w naszej modlitwie. To jest przecież też ta wyjątkowa okazja, żeby zobaczyć, że ta tajemnica tej światłości Boga po pierwsze jest wpisana w nich. Niejednokrotnie może jest zasłonięta, może jest wręcz, wydaje się dla wielu zdmuchnięta, ale może to nie jest to prawda. Może tam się to tli tylko. I ważne, żebyśmy pamiętali, że nieśli w sobie tę wielką nadzieję, że to, co jest tym darem światłości Bożej, rzeczywiście jest im ofiarowane. Oczywiście to można rozważać na wiele różnych sposobów, jeżeli chodzi o to nasze osobiste spojrzenie na to. Zawsze w punkcie wyjściowym można byłoby tak powiedzieć. Oczywiście jest to, na ile to, co jest Bożym światłem, płonie we mnie i jaśnieje przeze mnie dla innych. I o tym nie możemy nigdy zapomnieć. Po drugie, na ile jesteśmy rzeczywiście włączeni z tymi, którzy razem idą z tą światłością Boga. Na ile chcemy to wykorzystać, na ile chcemy to odczytać, na ile chcemy to włączyć w to wszystko, co jest naszą codziennością. A z tym się wiąże oczywiście również i to doświadczenie, czy wręcz szacunek dla tej różnorodności. Ja jestem szósty miesiąc w diecezji radomskiej. Uczę się, poznaję. Poznaję ludzi. Uczę się wrażliwości i szacunku na to, co spotykam, zostawiając gdzieś moje wcześniejsze doświadczenia. Patrząc w taki sposób, żeby uszanować to, co Bóg dokonał tam, na tamtej ziemi radomskiej, w tych ludziach, którzy tam są, którzy to przeżywają. Już nie mówiąc o młodych, którzy też są w tak bardzo różnorodnych okolicznościach, bo są i większe miejscowości, i są po prostu małe osady. Są młodzi, którzy są wpisani w pewne pasje i marzenia i projekty życia, które sięgają bardzo daleko. I są młodzi, którzy są wpisani w projekty swojego życia, które są wpisane w ich ziemię. Można to rozważać na wiele sposobów, ale jest jeden podstawowy motyw. Zostawić schemat i szablon.
Docenić to, co każdy z nich czyni, to, co przeżywają z oddaniem i z wielką troską również ich najbliżsi, którzy ich wspierają, którzy im towarzyszą. Oczywiście to jest również i ten wyjątkowy motyw, który tylko nam uświadamia, że nieraz taki człowiek będzie się pojawiał obok nas w takim momencie, który może dla nas nie być najlepszym. Może byśmy go chcieli przełożyć na zupełnie inną chwilę, ale może to być ten wyjątkowy, ten jedyny czas, kiedy on przyjdzie, aby to, co jest tą światłością Boga, się znowu w nim zapaliło, dzięki temu, co, daj Boże, my będziemy nieśli. Jeszcze jedna refleksja, niesamowicie ważna. Zacznę może od takiego przykładu z ostatniego tygodnia. Jedna mama opowiadała mi, jak w pewnym momencie godzin popołudniowych, kiedy jej młodszy synek był w bezpiecznych warunkach u rodziny, przyszedł na nią taki wielki lęk związany właśnie z tym synem. Poprosiła męża, żeby zadzwonił, czy wszystko jest w porządku. Wyjaśniło się, że zasadniczo jest bezpiecznie, chociaż trzeba było też mimo wszystko zmienić pewne plany, tak najoględniej to powiem. Ale ostatecznie takie świadectwo tej więzi, gdzie serce dziecka przemawia do serca matki. Trudno nawet to opisać, poza tym, że się tego doświadcza. I my, jako osoby włączone w to, co jest Boże, w to, co jest duchowe, nie możemy zapomnieć o tym duchowym oddziaływaniu. Jesteśmy wpisani w to przeogromne dziedzictwo ducha. Tego wszystkiego, co jest piękne, co jest święte. Jesteście tutaj jako przedstawiciele tylu, tylu wspólnot życia konsekrowanego. W każdej z waszych wspólnot jest tylu świętych, tylu wyjątkowych świadków bliskości i mocy Boga. Ale jednocześnie nie tylko na ten czas, ale zasadniczo przecież jest wpisane w życie Kościoła, w życie wspólnot, w życie poszczególnych ludzi, również i tych młodych, a może przede wszystkim tych młodych. Tak wiele różnego duchowego oddziaływania, które nieraz jest zamętem. Pamiętajmy o tym. I myślę, że akurat was nie muszę o tym przekonywać, że podejmując i starając się i zastanawiając nad tym wszystkim, co rzeczywiście możemy, co powinniśmy wymyśleć, uczyć się od lepszych.
Patrzę znacząco na ojca Tomasza. Powtarzać czy przywoływać to wszystko, co jest rzeczywiście pięknym doświadczeniem wspólnoty Kościoła. Musimy być gotowi również i na to, czy jesteśmy w stanie, tak jak od tego zacząłem i tym zakończę, czy jesteśmy w stanie oddać siebie jako ofiarę na to wszystko, co Bóg będzie chciał zrealizować w życiu innych, po to, aby odbudować, aby wynagrodzić, aby umocnić to, co jest tajemnicą Jego ducha, którego inni może osłabili albo wręcz próbowali zniszczyć. To jest również to oddziaływanie, które jest pisane najoględniej i najogólniej może kojarzoną tajemnicą modlitwy, postu, umartwień, ale ostatecznie rzecz biorąc, po prostu naszej otwartości i gotowości na to, żeby Bóg się nami posługiwał. I o to się modlimy, abyśmy byli tą solą ziemi, abyśmy byli światłem świata. Właściwie można byłoby przywołać te słowa, które są w liturgii sakramentu chrztu dziecka. Przyjmijcie światłość Chrystusa. Podtrzymywanie tego światła powierza się wam, bracia i siostry, aby wasze duchowe dzieci postępowały zawsze jak dzieci światłości. Amen.